Hej, mamo, jesteście!
Oj, tyle strachu, ale już dobrze.
Oj tak, ale dobrze się czujecie?
Oprócz faktu, że nie mieli nawet pół kanapeczki dla głodnego człowieka, to nic mi nie jest.
Co wam powiedzieli na tym komisariacie?
W sumie to nic takiego. Kazali nam tylko złożyć oświadczenie, że będziemy współpracować i nie wyjedziemy z kraju.
Najważniejsze, że znowu jesteśmy razem i że nareszcie będę mógł zjeść tutaj coś pysznego, tak, Maggie?
Jeśli prosisz mnie w ten sposób o kanapkę, to już idę. Ale powiem wam tylko, że strasznie się za wami stęskniłam.
O, jasne.
Oj, tak, ten dom bez was świecił pustkami.
Maggie.
Nie miałam z kim pogadać.
Ale zostałaś razem z Rayem, swoim chłopakiem, tak?
Jasne, tak, ale z nim nie da się rozmawiać o najnowszych europejskich trendach w modzie. Nie.
Lubię inne tematy.
Chwileczkę, Ray. Pamiętaj, że przeciwieństwa zwykle się przyciągają.
A co się tu dzieje? Co to za hałasy? Coś się stało?
Właśnie wrócili do domu, więc znowu jesteśmy wszyscy w komplecie.
Ambar, chodź tutaj, przytul dziadka. Pociesz mnie po tym wszystkim, co się stało.
Nie, nie, nie mogę. Właśnie pomalowałam paznokcie.
A więc ja cię przytulę.
Oj, nie, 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 dziadku. Dobrze, już wystarczy dosyć. Co się stało? Czemu was zatrzymali?
Słuchaj, długo by opowiadać, dlatego zrobię to później, bo na razie mamy wyśmienitą okazję do świętowania.
Chwileczkę, Alfredo. Dobrze wiemy, że masz niespożyte pokłady energii, ale my potrzebujemy odpoczynku.
Tak, my może i wróciliśmy, ale doniesienie nie zniknęło, Alfredo.
Luna, co z tobą, okej?
<clears throat> Tak, okej, wszystko gra. Chodzi o to, że kiedy odjeżdżaliście, chyba zobaczyłam w jednym aucie Sharon.
Co?
Co? Widziałaś Sharon?
Jesteś tego pewna, Luna?
Tak, jasne, na 100%. Ale wyglądała jakoś inaczej. Miała takie krótkie włosy, do tego w czarnym kolorze. Zupełnie jej nie pasowały.
Miała krótkie włosy i czarne, ale nie rozumiem.
Tak, dziwnie wyglądała. Po sekundzie straciłam ją z oczu, więc... A może jednak się pomyliłam?
Chwila, cała ta sytuacja ma wpływ na nas wszystkich, prawda?
Tak, być może przez te nerwy coś ci się pomieszało.
Tak.
Dobrze, to był dla nas ciężki dzień i potrzebujemy odpoczynku.
A co będzie z jedzeniem? Nie będziemy już świętować? Wiecie, zapytać nigdy nie zaszkodzi.
<laughs> Jasne, lepiej pójdźmy już spać, a rano się pomyśli, tak?
Mhm. Idźcie się wyspać.
Dobranoc.
Dobrej nocy.
Pa.
Dziękuję.
Dobranoc.
Dobranoc, Miguel.
Ambar, nie idziesz spać?
Co? Tak, już idę. Czas się położyć, racja.
Czy ona zwariowała? Zmieniła kolor włosów i wydaje jej się, że nikt jej nie rozpozna?
Uspokój się. Wiktoria musi odpuścić, bo stracimy wszystko w ułamku sekundy. Czy ona tego nie widzi?
W takim razie niech zapłaci. Ma nam zapłacić, a potem może sobie robić, co tylko zechce.
Tylko forsa cię obchodzi? Nic poza nią?
A czym mam się przejmować?
Jesteśmy drużyną, Maggie. Powinniśmy dbać o siebie nawzajem.
Wierzysz, że jej na nas zależy?
No wydawało mi się, że się przyjaźnicie.
Dlatego wiem, co mówię. Znam ją i jej metody. Na serio, Ray, posłuchaj mnie, musimy na nią uważać.
Tak cię słucham i myślę, że to raczej na ciebie trzeba uważać.
Nie żartuj.
Zapłaci nam, mówię ci.
Czemu tak bardzo jej bronisz? Jest ważniejsza ode mnie?
Nie wyciągaj wniosków, które nie mają z tym nic wspólnego. Hm? Jestem wykończony, chcę iść spać. Ty też odpocznij.